Pochodzący z Japonii Yoru wyrywa dziury w rzeczywistości, aby niepostrzeżenie infiltrować linię wroga. Wykorzystując w równym stopniu podstęp i agresję, z zaskoczenia bierze każdy kompletnie nieświadomy zagrożenia cel. Ale czy jest może coś ważnego dla naszego bohatera?
It's easiest if I sneak in and kill everyone. Don't make this complicated.
Dorastający w samej stolicy Japonii Kiritani Ryo jest 15. agentem zwerbowanym do protokołu Valorant. Z natury jest dumny i arogancki, co wyraźnie widać w jego częstym przechwalaniu się i ogromnej wierze we własne umiejętności. Bohater przywiązuje dużą wagę do swojego wyglądu i zawsze pod ręką ma grzebień motylkowy, dzięki któremu jego włosy będą idealnie ułożone. Co ciekawe, grzebień jest dostępny również jako przedmiot kosmetyczny w grze. Yoru przez swoją dumę pogardliwie odnosi się do wrogów, a czasami także do swojej drużyny. Bohater jest z natury samotnym wilkiem, któremu nie podoba się pojęcie pracy zespołowej. Przez to jest niechętnie nastawiony na współpracę z innymi agentami. Mimo wszystko doskonale wie, jak wykorzystać swoje umiejętności, aby poprowadzić drużynę do zwycięstwa. Widzimy to na przykład w cinematiku Retake, gdzie pokonał większość przeciwników i finalnie zdefował Spike'a. Umiejętności Yoru sięgają jednak tej niezbadanej przestrzeni możliwości promienistych. Jego manipulacja międzywymiarowa klasyfikuje się jako przykład mocy dosyć niejasnej w uniwersum Valorant, a wszelkie jej analizy zawierają wiele spekulacji. Z opisu jego umiejętności w grze wynika, że są one powiązane z innym wymiarem lub przynajmniej z przestrzenią pomiędzy wymiarami, do której Yoru ma dostęp. Może jej używać na przykład do przechowywania przedmiotów, takich jak maska czy wspomniany wcześniej grzebień. A w razie potrzeby sam może do takiej szczeliny wejść, tak jak robi to podczas driftu przez wymiary. Inne jego zdolności również wydają się być fragmentami wymiarowymi. Zgodnie z jedną kwestią dialogową Omena, Yoru pozostawia po sobie kawałki siebie podczas podróży. Może to sugerować, że używanie szczelin jest w jakiś sposób szkodliwe dla niego. Jednak to, co dzieje się z ciałem Yoru podczas międzywymiarowych wędrówek, pozostaje na razie niewyjaśnione. Kto wie, może powoli się rozszczepia. Dzięki jego unikalnym zdolnościom kilku agentów nadało mu przydomek Riftwalker, a nawiązuje on właśnie do wspomnianych wcześniej wędrówek międzywymiarowych.
Remember, the Riftwalker is over there. Never think you're safe.
Riftwalker's dead.
Tear them apart, Riftwalker.
Yoru żywi ogromną urazę do Kingdom, mimo że nigdy nie był powiązany z korporacją, ani nigdy dla niej nie pracował. Jego niechęć może być za to spowodowana zmianami, jakie Kingdom wprowadziło na Splicie. Organizacja zmieniła spokojne miasto w elegancką i wyidealizowaną siedzibę firmy. Biorąc pod uwagę, że Split znajduje się w Tokio, czyli w rodzinnym mieście Yoru, istnieje możliwość, że duży wpływ miał na niego widok rozpadającej się miejscowej kultury ludności. W Splicie występuje również wyraźne negatywne nastawienie do korporacji, co również mogło wpłynąć na poglądy Yoru.
This neighborhood used to be so much better without this kingdom shit.
Jednym z bardziej tajemniczych i ciekawych elementów lore Yoru jest historia jego przodków, którzy żyli w Japonii w okresie Edo, a dokładniej w tych latach. Sam bohater jest zafascynowany przeszłością swojego rodu i za wszelką cenę stara się odkryć tajemnice, jakie pozostawili po sobie jego krewni. Z tą historią ściśle powiązany jest japoński okręt wojenny, który możemy znaleźć tuż za Iceboxem. Marynarze statku, wśród których znajdowali się zaginieni przodkowie Yoru, których tak desperacko szuka, doskonale zdawali sobie sprawę z istnienia promienitu i z jego właściwości. Opracowali oni również sposoby integrowania radianitu z istniejącymi obiektami. Najbardziej widocznym tego przykładem są zbroje znalezione na statku, które zawierały właśnie promienit. Spekuluje się, że przybyli tam przechodząc przez szczelinę wymiarową, chociaż nie jest jasne, czy ich podróż była zamierzona, czy nie. Tak czy inaczej statek rozbił się za kołem podbiegunowym, gdzie został odkryty i poddany badaniom przez Kingdom. Część misji Yoru została udokumentowana w jego zwiastunach, które pokazują szereg anomalii pojawiających się na całym świecie, takich jak kroki czy szczeliny międzywymiarowe, będące następstwem używania przez niego różnych umiejętności. Te dziwne wydarzenia miały miejsce w różnych obiektach Kingdom lub po prostu w ich pobliżu i były próbami Yoru znalezienia miejsca pobytu jego zaginionego przodka. Wszystko to zakończyło się ostatecznie odnalezieniem przez bohatera tajnej placówki umiejscowionej na Iceboxie, a wraz z nią tego, co pozostało po jego dziedzictwie. Yoru włamał się do tego miejsca i z jednego z obiektów badawczych wykradł dobrze nam już znaną maskę Oni, która była przepełniona mocą radianitu. Wkrótce po tym wydarzeniu protokół Valorant dogonił Yoru i zwerbował go w swoje szeregi jako 15. członka organizacji. Lecz mimo wstąpienia do protokołu bohater dalej kontynuował swoją misję.
W dwóch wiadomościach głosowych wysłanych do Brimstone'a w aktualizacji 4.0 i 4.02 Yoru udokumentował swoje ciągłe próby dowiedzenia się prawdy o tamtym miejscu. Jego starania skupiły się na okręcie wojennym, na którym, jak twierdzi, znalazł blizny wymiarowe, sprawiające wrażenie, jakby pochodziły z odległej przeszłości, a w pewnym momencie nawet wpadł przez szczelinę, gdzie usłyszał znajomy głos wołający jego imię.
It's me. I know you told me to leave S22 alone, but I went anyways. Shit, it's freezing. I searched the warship again and found dimensional scarring on the sides. I'm telling you, this didn't sail here from Japan. And the armor. If Kingdom discovered Radianite 10 years ago, why is my mask filled with it? There's more to find here. I know we have other missions, but I won't turn my back on this place. You shouldn't either. Brimstone. Something happened at S22. I was walking the warship again when I felt something different. The dimensional fabric was weaker there, older. I could feel seams that someone left a long time ago. And then I fell into a space that wasn't just A to B. It felt more like now to then. I pushed forward as far as I could. And Brimstone, I heard someone calling to me. I didn't have time to answer before the rift closed. But I swear to you, I knew her voice.
W aktach szantażysty możemy wyczytać, że jego przeszłość jest związana z tajemniczymi komentarzami na temat różnych wydarzeń, w wyniku których pozostawił ślad połamanych kości. Może to wskazywać właśnie na rozpadające się ciało Yoru, związane z jego częstymi podróżami między wymiarami. Lub to po prostu jego determinacja nie pozwala mu na pozostawienie kogokolwiek nietkniętego podczas jego prób dojścia do upragnionej wiedzy. Pozostawiasz po sobie ślad połamanych kości, prawda, Ryo? Tokio, Yokohama, konglomerat Ito. Jesteś bardzo oddany swojej sprawie, zdecydowany w miażdżeniu swoich wrogów. Nazywają cię samotnikiem, a jest to tytuł, który nosisz z dumą. Każda miłość i każda przyjaźń ugina się pod ciężarem twojej dzikości. Zastanawiam się jednak, czy kiedy ukończysz zadanie, które sobie zaplanowałeś, to czy zostanie ci ktoś, z kim będziesz mógł podzielić się jego zakończeniem?
Dossier Yoru w porównaniu z innymi jest stosunkowo krótkie i zrozumiałe. Podobnie jak w przypadku wszystkich innych, zaczyna się od omówienia przeszłości bohatera. Zawiera listę kilku godnych uwagi miejsc, które odwiedził: Tokio, Yokohama i konglomerat Ito. Fade opisuje, jak dzika natura Yoru oraz determinacja w całkowitym zniszczeniu wszystkich wrogów jest dla niego oznaką dumy. Jednak w przypadku osobistych relacji wydaje się, że nie jest w stanie złagodzić swojej agresywnej natury. Skutkuje to dosyć słabymi relacjami między bohaterem a innymi członkami protokołu. Ostatnie słowa dokumentacji rozważają potencjalne konsekwencje, z którymi Yoru będzie musiał się zmierzyć, gdy jego cele zostaną już osiągnięte. Godne uwagi jest to, że jego dosjer nie porusza żadnej aktualnej części historii bohatera, a mianowicie jego upartych poszukiwań dawno zaginionego przodka. Zamiast tego jest to raczej omówienie jego charakteru i uczuć, jakie mu towarzyszą. Akta opowiadają o ciągłych wysiłkach Yoru, który planuje zniszczyć wszystkich swoich wrogów. Niestety jego dokumentacja jest tak oderwana od reszty tego, co o nim wiemy, że trudno jest wyciągnąć jakiekolwiek ostateczne wnioski na temat tego, kim tak właściwie są ci wrogowie i dlaczego Yoru uważa, że musi z nimi walczyć. Jedyną prawdziwą wskazówką, jaką otrzymujemy, jest to, że jego misja w pewnym momencie dobiegnie końca, po którym bohater będzie mógł z dumą usiąść i komplementować swój sukces, a takie zachowanie po zakończonym zadaniu idealnie do niego pasuje. Jest to dobrze ugruntowane w kontekście postawy i osobowości bohatera. Jego lekceważenie większości relacji, niechęć do pracy w zespole, skrajna pewność siebie czy niechętne nastawienie do większości członków protokołu sprawiają wrażenie, jakby to Yoru był antagonistą w całym uniwersum Valorant. Nawet niewielki szacunek, jaki okazuje niektórym agentom, wynika wyłącznie z tego, że jest pod wielkim wrażeniem ich umiejętności, a nie z jego wrodzonej przyjaznej natury. Tak naprawdę jego jedynym dobrym przyjacielem jest Phoenix. Bohaterowie w przyjacielski sposób chcą sprawdzić, kto z nich uzyska status lepszego pojedynkowicza. Wydaje się, że obaj promieniści rywalizują ze sobą w przyjaznej atmosferze i rzadko tracą okazję do żartobliwego rzucenia sobie wyzwania. Phoenix wydaje się to odwzajemniać i oboje są bliskimi przyjaciółmi. Ich relacje możemy również zaobserwować w cinematiku My Typical Day, gdzie to właśnie Phoenix dzwoni do Yoru. Innym agentem, raczej lubianym przez Yoru, jest Omen. On również wydaje się darzyć bohatera wielkim szacunkiem i podziwem. Omen sprawia wrażenie również, jakby rozumiał moc Yoru, co komentuje tymi słowami.
I'm curious, Riftwalker. When you travel, can you feel the pieces you leave behind?
Co ciekawe, nasz bohater ma wiele zalotnych wypowiedzi w stosunku do Skye, w których jego zdenerwowana postawa i niezwykle wysoki głos wskazują na głębsze uczucie, którym ją darzy. No nie powiem, urocze Jurek.
Skye, <clears throat> that was pretty good. Hey, Flower Girl, I found some leaves. Do you want them?
I've got enough, thanks. But call me Flower Girl again, I'll break your nose.
To byłoby na tyle z omówienia bohatera Yoru. Jeśli odcinek Wam się spodobał, nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę. Widzimy się już niedługo. Do zobaczenia!